Siemano, witam was w kolejnym filmiku z Call of Duty Modern Warfare trzy. Eee, dobra. Dzisiaj przygotowałem dla was dość nietypowego Moaba, ponieważ nabitego shotgunem, a także z shotgunem z tłumikiem. Tak, czyli taki większy hardcore. To nie jest taki zwykły Moab, tylko coś bardziej, no wiecie, hardkorowego. Eee, dobra. Grałem tutaj na mapce Resistance. Yy, używałem tutaj oczywiście Spasa dwanaście z tłumikiem, trudno się domyślić. A no drugą broń miałem M P dziewięć. Trzy zabójstwa były tylko z M P dziewięć, ale to już były tak, nie wiem, dwa były konieczne, a jedno nie. Yy, ale dobra. O, tutaj było pierwsze i to nie było konieczne akurat zabójstwo. Bo równie dobrze mogłem go sprzątnąć ze Spasa, ale dobra. Yy, dobra, moje wyposażenie to Semtex i Yy, czekajcie, i przenośny radar, który mi bardzo pomagał tutaj. Tutaj przepuściłem jednego kolesia, ale i tak go później tam zabiłem, więc o to nie martwcie się. Tak, mówiłem, że pomagał mi tutaj przenośny radar i to bardzo, ponieważ ustawiłem go sobie e, w dość takim, w, znaczy takim w miarę dobrym miejscu, gdzie mogłem jakoś ich łatwo wykryć. E, a oczywiście ci idioci, no dobra, nie będę ich obrażał. Moi przeciwnicy nie mieli y, C-trapa, przez co nie ogarnęli. Chociaż radar można łatwo usłyszeć, bo on wydaje specyficzny dźwięk. Jeżeli ktoś gra dłużej w koda, to na pewno by go rozpoznał, rozpoznał i zniszczył po pewnym czasie. Ale na szczęście tak się nie stało, bo no na przykład tutaj. Ja sobie tylko stałem tutaj, podchodzili sobie kolesie tylko. Ale to nie był jakiś taki, nie wiem, camping czy coś. Po prostu tutaj jest taka tylko sytuacja. No i tutaj są te dwa kile z M P dziewięć. Oni tutaj siedzieli, tych dwóch kolesi. I postanowiłem, że ich zabiję, bo jeszcze coś by mi tam zrobili, czego bym nie chciał. E, dobra. Filmik pojawia się dzisiaj z M W trzy, a dzisiaj jest czwartek. Teoretycznie powinien pojawić się dzisiaj z Minecrafta, bo jak to zwykle bywa w czwartki, to ja wrzucam z Minecrafta. Ale filmiku z Minecrafta nie ma, ponieważ jak może pamiętajcie z F A D Moaba, e, mówiłem, że nie e, skończyłem projektu, e, a nie chcę wrzucać jakichś rozpoczętych budowli, które nie będą przypominać nic, e, no powiedzmy takiego sensownego, e, i wrzucę e, dopiero jak skończę to. Znaczy można już powiedzieć, że jestem tak w połowie. E, dobra, to filmik z Minecrafta. Teraz filmiki ze Sniper Elite V dwa. Dawno nie było filmiku, nawet bardzo dawno, a pojawiły się tylko dwa, ale zacząłem tą serię, więc ja już skończę, obiecuję wam to.
Bo wiem, że niektóry, niektórzy chcą oglądać Sniper Elite, yy, a niektórzy na przykład wolą Minecrafta lub M W trzy. Także dla każdego coś się znajdzie na moim kanale. Yy, dobra. Dodatkowo, aha, no nie, co, co ja gadam, nie dodatkowo, tylko jeszcze filmiki ze Sniper Elite Nazi Zombie Army. Nie ma żadnego, ale mam nadzieję, że to niedługo się zmieni, ponieważ cały czas staramy się z kolegą nagrać ten filmik, ale coś nam cały czas przeszkadza w tym. No nie wiem, na przykład, że głos jest opóźniony, albo że długość audio i wideo się coś nie zgadza i wychodzą jakieś dziwne błędy, bo wiecie, że mój głos się nagrywa Audacity, a głos mojego kolegi nagrywa się Frapsem, więc no mogą powstawać jakieś dziwne komplikacje, jeżeli długość audio i wideo się nie zgadza. Ale dobra. E, dobra, tutaj sobie cały czas biegam z tym spasem. No i tak w miarę nawet przyjemnie się tu grało na tym serwerze. Przeciwnicy nie byli ani takimi, powiedzmy, nobami, ponieważ yy, no, używali głównie A C R-ów, co później mnie zabijali, co ja patrzyłem sobie, to używali głównie A C R-ów, co A C R nie jest nobską bronią, więc nie mam nic za złe, że mnie zabili, po prostu to jest moje, że tak powiem, niedopatrzenie. Bo jak to zwykle bywa, yy, ludzie giną po wbiciu Moaba. Yy, ale dlaczego tak się dzieje? No to też jest dobre pytanie. Może dlatego, że jak nabijali tego Moaba, to są bardziej skoncentrowani lub coś w tym stylu. No wiecie, wpadli w trans moabowy, że tak powiem. Yy, właśnie tutaj za chwilę mnie prawie Steel nie zabił. I właśnie bombowce Steel są strasznie chamskie, jak się nabija Moaby. Dobrze, ja tu miałem tarczę i to mnie ochroniło. Ale dobra. Tak samo dzisiaj, jak przyszedłem ze, ze szkoły, tak sobie wziąłem Skarela, bo muszę nabić z nim Moaba. Znaczy, bo postanowiłem, że w sumie tak zacząłem wrzucać Moaby tak nic, tak nie wiadomo z czego. Ale postanowiłem, że nagram, yy, post-, znaczy postaram się nabić Moaby ze wszystkimi rodzajami broni. Znaczy, nie wiem, czy też z pistoletami, Mm, to by był większy hardcore Moab z pistoletu, ale bym się postarał, żeby coś takiego nabić. Mm. Oczywiście nie Moaby z wyrzutniami, no bo to bez sensu. Yy, tak samo jak ktoś kiedyś powiedział, że jak yy, mówił, yy, znaczy komentował swój film, yy, że miał yy, coś zrobić, zrobić coś takiego, że widzowie będą mu pisać, jakie ma klasy wziąć i on będzie z tym nabijał Moaba. No i powiedział coś takiego, że właśnie jak mu dadzą na przykład y, klasę y, tarcza, a na drugie R P G, no to on z czymś takim nie nabije Moaba, no bo to jest niemożliwe. Tak samo to jest w tym przypadku, że nabijanie Moabów z, y, z wyrzutniami. No, może to by było możliwe, znaczy to jest możliwe, ale to trzeba mieć ekipę do tego zgraną. No wiecie, że jeden koleś z twojej drużyny cały czas się za-, zabija i dostarcza ci nowe rakietki, na przykład do R P G albo do czegoś tam innego. E, ale dobra, o tym nie będę tutaj gadał, o Moabach z wyrzutniami, bo to jest większy hardcore. Nawet większy to jest chyba hardcore niż nabiciem Assault Moaba. To jest w miarę łatwe. No i tutaj jest właśnie nabity już Moab, mój ulubiony. Tutaj sobie jeszcze biegałem, tak? Aż do momentu, kiedy mnie zabili. No i właśnie, y, tutaj właśnie jak nabiłem tego już Moaba, to już tak st-, straciłem tą koncentrację. No bo tutaj na przykład mnie już koleś od razu zabił. No bo tam, tam jak y, tego Moaba y, nabijałem, to miałem taką większą koncentrację. Poruszałem się po określonym obszarze mapy, y, ogarniałem mapę. A tutaj pobiegłem tak już, tak o, no wiecie. E, tutaj sobie później zmieniłem już na Acera, bo nie będę się z nim bawił z, z pasem dwanaście z tłumikiem. E, ale dobra. E, tutaj teoretycznie już drugi raz nagrywam ten filmik, bo e, w tym samym momencie byłem co teraz i tata mi wszedł do pokoju. I oczywiście musiał mi zepsuć nagranie, a napisałem karteczkę, żeby nie wchodzić, no chamstwo to jest. Ale dobra. Tutaj jest już koniec filmiku. Oczywiście zobaczycie, jakiego super kamperskiego killcama miał wróg. Potem prawie tutaj wygraliśmy, ale dobra. Znaczy on w sumie tutaj przejmował punkt, więc... Mm, tak średnio można powiedzieć, że kampił, ale dobra. I moje staty to czterdzieści na siedem. Okej, ja się z wami żegnam w takim razie i cześć.